Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, szóstym już odcinku z gry The Sims 4 i standardowo na samym początku takie małe, <laughs> taka mała, mała pogadanka w ogóle z mojej strony. Jakoś tak nauczyłam się nagrywać The Simsy z taką małą, małą pogadanką na samym początku. I bardzo dobrze, że to robię, ponieważ wiem, że większość ogląda początek, nie koniec, dlatego <laughs> po pierwsze Jacob się obudził, już nie ma tych śmiesznych krostek, tak więc można powiedzieć, że Jacob jest w sumie już ogarnięty. Znaczy, no trochę do ogarnięcia mu brakuje, ale chociaż nie jest chory. Jeżeli znowu mi któryś z nim zachoruje, będę wiedziała, co zrobić dzięki waszym komentarzom. Tak więc myślę, że będzie dobrze. Co do kupna sklepu, to nie zrobimy tego dzisiaj, zrobimy to później, ale wiem jak. <laughs> Też dzięki wam, za co wam wielkie dzięki. I no, wyślij w pojedynkę, nie dzisiaj. I ogólnie sprawa jest taka, że co? Chciałam wam coś powiedzieć, zapomniałam teraz przez Jacoba, super, muszę spojrzeć na moją kartkę. Chodzi o to, że głos przemówił. Pytałam, nie wiem, czy pytałam tutaj, czy pytałam na Facebooku, ale gdzieś pytałam, czy będziemy cheatować kasę. I lud przemówił, że tak, będziemy cheatować kasę. Dlatego stwierdziłam, iż zrobimy to. Zrobimy w ogóle wszystko naraz. Cheatujemy kasę, zmienimy im ubranie, przeprowadzimy ich, stworzymy im jakichś ewentualnie sąsiadów, bo obecnie sąsiadów oni nie posiadają tak w sumie. Dlatego w niedzielę, tą niedzielę, która będzie teraz, nie wiem, który to będzie, a dzisiaj jest 11, 11, 12, 13, 14, 15, dobra, 15 sierpnia, tak, 15 sierpnia, 15 listopada, gdzieś koło 15, 16, najprawdopodobniej jak już będzie tak ciemno za oknem, zrobimy live'a, ale żebyście wiedzieli, o której dokładnie, musicie zalajkować mojego Facebooka, bo tam na pewno dam informację dokładniejszą, tak, bo nie jestem w stanie teraz określić, co będę robić w niedzielę, a im bliżej niedzieli, tym bardziej będę wiedziała, o której ten live będzie. No i oczywiście gdzie, czy będę wykorzystywać Hitboxa tak, jak wykorzystywałam to do tej pory, czy spróbuję na tym YouTube Gaming, czy jak to tam się nazywa, bo wiedziałam, że to całkiem ładnie funkcjonuje, ale nigdy z tego nie korzystałam. Tak więc, no cóż, można się połasić o to YouTube Gaming. I teraz tak. Aha, ona dzisiaj nie pracuje, super, czyli wysłałam Jacoba samego, nie sprawdzając, że nasza Zeitel nie idzie do pracy. Tak więc spoko, będziemy mieli dzień całkowicie dla Zeitel. Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Tak, tylko oczywiście znowu nie sprawdziłam, które zaczęłam nagrywać. Dobra, załóżmy, że nagrywam 5 minut, bo myślę, że więcej nie zajęło mi nawijanie <laughs> tych wszystkich rzeczy.
Tak więc, tak jak mówiłam, zmienimy dom, przeprowadzimy się gdzieś do jakiejś ładniejszej okolicy, wymeblujemy ten dom, ojojoj. Wymeblujemy dom, zmienimy im ubrania, bo podobno wam się nie podobają, tak więc zobaczymy, co da się zrobić, może... A nie, nie, na razie nie będę wgrywać dodatków. <laughs> I teraz tak, co ona miała robić w celu zwiększenia zarobków? Już wiem, już pamiętam, miała robić książki, w sensie je tworzyć, w sensie, no tak. A, i ta moja kochana myszka, która oczywiście wariuje i w ogóle ten tego. W sumie myślę, nie będę im tutaj niczego więcej kupować, nic nie będę im tutaj zmieniać, bo tym wszystkim zajmiemy się na live'ie. Jednakże będę rozwijać u nich różne takie rzeczy właśnie jak kreatywność czy pisanie książek, ze względu na to, że mimo tego, że będziemy mieli kasę, to i tak będzie nam to potrzebne. W sensie chcę, żeby mieli, nie to, że potrzebne. I co ja mam zrobić? Miałam napisać książkę. Dla dzieci, niech będzie dla dzieci. Dobra. To teraz trzeba coś na szybko wymyślić dla dzieci. Co by mogło być dla dzieci? Zanim ona jeszcze usiądzie do komputera. Chyba mam mało czasu. No dobra. Dobranoc, dziecino. Dobranoc, dziecino. No to zmienimy nazwę na odkurzacz. Odkurzacz przeznaczenia. Co by tutaj wpisać? Pewnego dnia Antonio mały odkurzaczek znalazł tajemniczy talizman wśród wciągniętych śmieci. Teraz czeka go przygoda życia. Dobra, niech będzie. <laughs> Odkurzacz przeznaczenia, super. Wymyśliłam. Ja naprawdę czasami mam tak głupie pomysły co do pisania książek, że to jest masakra. Zresztą ci, co byli kiedyś na live'ach z Simsów, to wiedzą, że oj, to się dziwne rzeczy tutaj działy. A co to w ogóle jest tutaj? Aha, kolejna rzecz do kopania, no super. A to ja przecież patrzyłam. O, to coś jakieś nowe rzeczy są. Czy ja jestem ślepa? Dobra, to przestań na razie kopać, bo jestem tym zainteresowana. Ała. Jak to wygląda w ogóle bliżej? To jakieś kryształy czy coś? Zobaczymy, co z tego będziemy mieli. A właśnie, ja je mam wysłać do rady. Ja to wszystko mam wysłać do rady podobno. Podobno coś z tego będzie.
Waya.
Czyli tak, wyślij do rady. Umieść w świecie nie. Wyślij do rady. P, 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 P. Dobra. Dobra. Czyli wszystko za jeden dzień dostaniemy. Znaczy nie wiem, co jeszcze mamy dostać, ale na pewno coś dostaniemy. Jeszcze to mogę wysłać do rady. A co to jest? Otwórz to. O, jakie słodkie! O, jakie słodkie! Postawiłabym to na lodówce, ale chyba nie pyknie. Ej, to ja chcę to tutaj. Jakie tu małe, słodkie hoprątko. No, ta najgorsza rzecz, ustawić coś w tym Simsach. Jakie to fajne. Jak mu damy na imię? Damy mu jakieś imię w ogóle? Nie, to musi być w naszym nowym domu. Koniecznie, koniecznie. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Kop. Wykopki i znaleziska. Tak się będzie nazywać chyba odcinek. Chociaż jeszcze nie wiem. I tak pewnie zapomnę. No. A jeszcze to mogę wysłać do rady.
Oh, Tabla.
I to. No, wyślij. I otwórzmy to. Co mamy? <gasps> Jeszcze jedno! Jakie słodkie. O nie. O nie. O nie, to mi się kojarzy z taką reklamą jakiegoś Sprite'a czy czegoś. Były właśnie takie dzieciaczki w tym, ale nie pamiętam czego. To co będzie w tym? Aha, po prostu. No dobra. Czyli musimy czekać 24, aż coś się z tym wszystkim stanie, a ja tutaj chcę się rozejrzeć, czy może coś jeszcze tutaj się zrobiło. Kwiatków nie chcę. Chociaż w sumie... Dlaczego nie? Mogą się przydać do jakichś tam eliksirów, załóżmy. A to? A, to jest to żabowe. No właśnie, szukaj żab, nie będę szukać żab. O, i tutaj jest jeszcze jedno. Dobra. O, i tam jest jeszcze jedno. O, mamma mia. Wykopkowy odcinek. O, nie ma co. Co będzie tu? To są w ogóle jakieś odłamki czegoś dziwnego. No. Nie? O, jest, dobra, otwórz. Kolejny! O nie! Ja sobie zrobię taką jedną wielką... O, shit. I pewnie widzicie teraz fragment antywirusa. Ale whatever. Dobra. Gdzieś jeszcze? Mamma mia, tu jest jeszcze. Obok tego drzewa. Super. Nie, no ja to chcę wszystko. Ja to chcę wszystko, te takie... Naprawdę. Chaz? Chad? Nie, jak to? Chaz. McFeely. Okej, ja zrobię taką fajną półeczkę, gdzieś zawieszę czy coś. Ja to wszystko na tym poustawiam. O, a to... Dlaczego tego nie mogę wysłać?
Aha, to mogę zadzwonić do nich w takim razie. Coś jeszcze gdzieś? Skoro już tutaj jestem, to się rozejrzę. Ale nie wydaje mi się. No chyba, że jestem ślepa. No właśnie jestem ślepa. Nie, to są grzyby, dobra. To są grzybki, gibki. Dobra, bo ja się za daleko oddaliłam od domu i się zgubiłam tak troszeczkę. <laughs> Dobra, wracamy do domu, idziemy dalej pisać tą książkę. Napisz, wróć do pisania, odkurzać przeznaczenia. Dobra. I ja chcę jeszcze to. Gdzie to jest? Gdzie to? No! Zmieścimy się gdzieś tutaj. A zmieściło się. Jakie one są słodkie. O Boże. Lubię to. Aż w statyw walnęłam przypadkiem, przepraszam. Ale one są mega. Mam nadzieję, że tam, gdzie się przeniosę, będzie ich więcej. <laughs> W ogóle jakaś aktualizacja mi się ściągnęła przed odpaleniem gry, a nagrywam to dzień przed tym, jak oglądacie ten film, tak więc tak. Nie wiem, co się dodało, no ale... Skończmy może szybko tą książkę pisać. Już mamy 1/4. W ogóle o której wróci Jacob? Bo my tu tak szuru buru, esztę resztę, a... Powinnam mieć teraz taką opcję, coś w pracy, że... Jakoś pracuj, coś... Jest. Normalnie, pracuj ciężko. Pracuj ciężko. Może awans dostanie w końcu, bo mamy to ogarnięte w miarę, tylko nie jesteśmy skupieni, jesteśmy spięci.
Winne. Brenna.
Ale nie wyjdziemy wcześniej, bo jak nie dostanę awansu, to się normalnie dzisiaj zachlastam. <laughs> A za ile jeszcze raz, jeszcze za ile? O 17, a mamy 16. O, to zaraz wyjdzie, dobra. Dobra, to zaraz się nim zajmiemy. I co? Nie? Nie? Zero? Tak myślałam. Co ty byś chciał? Nie, nigdzie nie będziesz jechał. Idź się wykąp najpierw. <laughs> Aha, i czyli nie zrobiłam nawet obiadu. Super. Ale powinniśmy mieć właśnie... O, jakąś rybkę możemy... Aha, zawiesić na ścianie, nie dzięki. Co to jest? Miejsce przestępstwa, przestępstwa. Dobra. Coś zjemy. To jest ostatni dzień, jak mieszkamy w tej ruderze, a później będziemy mieli taką chatę, że oj, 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 oj. Kanał komediowy, tak. Kanał komediowy będzie najlepszym sposobem na podwyższenie jego <clears throat> rozrywki. W ogóle bardzo dobrze, że Zeitel wzrasta zabawa podczas pisania książki. Oj, telefon mi dzwoni. Dzwonił.
Nie słyszałam, <laughs> bo ja gram bez słuchawek, tak szczerze mówiąc, ja gram w Simsy. Tak więc sorry. Nie wiem, kto dzwonił, no ale ona i tak chyba nie ma zbyt wielu przyjaciół.
Yibs.
A jakiś Adrian, Agata, Summer Holiday. Summer Holiday to jest chyba moja ulubiona postać w The Sims 4, naprawdę. A w ogóle jeszcze kwestia tego, czy będziemy adoptować dziecko, czy będziemy je, że tak powiem, spłacać, ale to wszystko ogarniemy później. Wszystko na live'ie. Co do tego live'a to jeszcze nie wiem, czy będzie zapis na YouTubie, ze względu na to, że nie wiem, jak mi się to nagra i czy to będzie w ogóle nagrane. <laughs> Kwestia też tego, czy nie będzie mi live'ów tutaj rozwalać, czy coś, no ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Dlaczego ty idziesz spać? Dlaczego ty idziesz spać o godzinie 20? Dlaczego ty idziesz spać? Weź ty się wylej, że tak powiem, jeszcze zrób zabawny obraz i dopiero wtedy pójdziesz spać. Zrobimy jakieś simolonki. O właśnie, muszę sobie przypomnieć kod na dodanie hajsu. Zdecydowanie. <laughs> I myślę, że zdecydowanie lepiej będzie mi się grało w takim wielkim domu, gdzie będziemy mieli wszystko i w ogóle, i w ogóle. O, już widzę taki pokój całkowicie dla rozrywki. Już widzę tą wielką jadalnię. Pamiętacie poprzednią rodzinę w The Sims 4? Myśleliście, że to jest fajny dom? Nie, to jest niefajny dom. Ten dom, który teraz będziemy mieli, będzie czymś ekstra. Tak więc szykujcie się na to, że to będzie coś naprawdę super. Dobra, złośliwość, serio. Stwórz kopię. Sprzedaj kolekcję Ronowi. 125? 125 dostaliśmy. Czyli dostaliśmy w sumie 25 simolonów. Super. Dobra, jeszcze machnij może jeden pejzaż. A pejzaż to bym chciała zobaczyć. O, a czy ty skończyłaś pisać książkę? Zaraz zobaczymy. Napisz. No, skończyła. Napisz prośbę o zwolnienie. Co? The fuck? A właśnie, bo miałam sprawdzić jeszcze tą kwestię. Na pewno będziemy musieli wyjechać na urlop. Kup sklep. Jest kup sklep. Super. Super. Jeszcze tylko zobaczę, jak to wygląda. Ta opcja. O, shit. To był chyba zły pomysł. Czyli będziemy mieli... Dobra. Dobra. Dobra, nie, no to ogarniemy na live'ie. Myślałam, że ten sklep będzie u nas w domu, tak jak w poprzedniej chyba części Simsów, w którejś tam części Simsów był dom, był sklep w domu. <clears throat> No ale okej. Tak, możesz iść już spać, spokojnie, Jacob. <laughs> Jeszcze Cajtl tutaj ogarniemy, no szybciutko, niech sobie zje, na spokojnie, żeby mi głodna nie chodziła. Sprzątniemy, zobaczmy, czy coś to jest do sprzątania w ogóle jeszcze.
Coś nie, kibel? Nie. Kupimy samoczyszczący kibel. Wynajmiemy pokojówkę i w ogóle tych wszystkich. O, już widzę to. A mogę sprzedać? Mogę sprzedać. O, super. Sprzedamy i idziemy spać. Tak więc przypominam wam, że w niedzielę około godziny 15-16, ale zalajkujcie Facebooka, żeby dokładnie wiedzieć. Najprawdopodobniej na Hitboxie widzimy się na live z The Sims 4, gdzie wprowadzimy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zmian. Tymczasem, jeżeli macie jakieś rady, możecie śmiało je pisać w komentarzach. Ja wszystko czytam, <laughs> tak jak widzicie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że będziecie czekać na live'a, bo ja już się nie mogę doczekać. <laughs> Jeszcze będę o nim przypominać na Facebooku, tak więc... No i w opisie filmu macie jeszcze Instagrama i te inne socjale, tak więc zapraszam was, żebyście tam zalajkowali moje inne stronki. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia na live'ie. Cześć!